Dzwoni mi telefon. Auto zamrożone, ja niosę pełne ręce rzeczy. Nie wiem, co mam robić. Halo? Spierdolę. Nie mam czasu teraz. Zamarznięta Anglia. Rozumiecie? Widzieliście takie rzeczy kiedyś? Że Anglia, że zamarznięta? Tak was postawię. No. A więc jedziemy na robotę, w sensie na robotę. Jedziemy tak o, pomalować sobie. Sklep z graffiti, Zap Graffiti, który był zawsze w centrum, dalej jest w centrum, ale się przeniósł, kawałek obok centrum. Nowe miejsce, nowy sklep, ten sam sklep w nowym miejscu, nowy yard, to znaczy, bo za tamtym sklepem... A, ciepła kawa. Ojej, z rana ciepła kawa, a tym bardziej jakiś śnieg jest najlepsza. A więc za tamtym starym sklepem był yard, gdzie można było malować. Teraz buduje się nowy sklep, a więc buduje się równocześnie też nowy yard. Jedziemy go ochrzcić, jedziemy jako pierwsi tam malować. Zostaliśmy zaproszeni. Mam trochę farb jeszcze, tylko teraz szybko na garaż. A potem prościutko na centrum i kusi, kusi, żeby na ręcznym polatać. <laughs> Czekamy na ziomka. Ziomek zaraz będzie nas malować dwóch. Ale mamy już pierwszą godzinę, a ciemno się robi o czwartej, więc zostały nam 3 godziny. Zobaczymy, czy zdążymy. Yo. Ziomek właśnie wchodzi.
Bo była dupeczka robi kurs tutaj, kurwa, na tego.
Dlaczego?
Na oficera emigrantów, <laughs> człowieku, kurwa, będzie robiła, nie?
Aha. Czekaj, czy ja będę mógł tu wjechać autem, czy nie będę mógł tu wjechać?
Jak zostawię bramę otwartą, to wiesz.
O co mu chodzi? Fajny dach, fajne miejsce w ogóle.
No.
Tu jest coś. Dużo miejsca. A tam jest kolejne wejście do tego tunelu. Bez kitu, wiedziałem. Budują chłopaki.
3 godziny malować, nie?
Chociaż tam widzę jest żółte kable, to od światła. Bo ja będę malował 8. Badamy miejsce, co tu jeszcze jest. Trochę wygląda na nielegal, ale to legal jest. Tam mnie jeszcze interesuje.
Patrz, ile piwska leży, kurwa.
Beer? <laughs> I've got some paint for myself as well. Which one is like a metal shell, so it's supposed to be a proper cover as well. So it's gonna be a pub there, or it's already there?
No, it's already here. <laughs>
Alright, so people come in there for parties.
Yeah, so this is like Sabrosa.
Okay.
That's not open at the moment because they're kind of finished for the summer.
Alright.
I don't know, these guys are, yeah, that's like doing a bit of graft for the Instagram and that.
Looks nice there.
But yeah, this is normally all the beer of the year.
Looks nice. Ah, right.
Tam robią browar, a śmierdzi płatkami. Przydałby się głosik, żeby muzyczka tak nakurwiała cały czas.
Someone's wrote on your back.
Dupa trochę, bo maluję podkład czarną i jest tak zimno, że nie wiem, co się stało, ale rozłączyła się farba od wody i mamy zaschniętą kostkę farby, a obok pełno wody. Ale próbujemy. Ładnie. Se malujemy tutaj, ja se maluję. Tutaj se Deber maluje.
Taki mały zgrabnie.
Mówię ci, cienie mu zrób. W dół albo coś.
Może
Albo jakiś drugi napis jeszcze na dole mniejszy.
sobie zrobię.
Tu chłopaki robią sobie ścianę elegancko. Słońce minus 3 stopnie, kurwa, ale jednak jest cacy. Lecimy.